Cześć, z tej strony Kamila Nawotnik z motocaina.pl, a ze mną tym razem Skoda Enyaq Coupe RS iV, czyli kolejny elektryk na naszym teście, kolejny usportowiony i zobaczymy, na ile stać tę Skodę, która, zaznaczmy to już na samym wstępie, jest najdroższym modelem, jaki znajdziecie obecnie w gamie, a i chyba w całej historii marki, przynajmniej jeżeli chodzi o te seryjne. Zapraszam Was na test. Enyaq RS oznacza między innymi na pierwszy rzut oka ciemne obramowanie tego, nazwijmy to roboczo grilla, który oczywiście składa się z wielu listw LEDowych, które świecą przepięknie za każdym razem, jak zbliżacie się do tego samochodu i go uruchamiacie, które świecą za każdym razem, jak jedziecie i pięknie zamykają się, kiedy wyłączacie ten samochód. To trochę przypomina mi takiego pieska merdającego ogonkiem, jak widzi właściciela i mniej więcej trochę tak cieszy się Skoda, kiedy podchodzicie do tego auta. Natomiast, no to tak jak mówiłam, czarne obramowanie, ono normalnie jest chromowane, tutaj w RS-ie mamy czarne, no i dodatkowy pas w tym trójząbku, który tam widzicie. Normalnie mamy po prostu taką literkę C na boku, tutaj jest taki właśnie bardziej trójząb. To są takie detale, które jednak pomogą Wam odróżnić RS-a. No oczywiście cała sylwetka jest zwarta, jest mocna, jest dość potężna, ale to akurat jest cecha każdego Enyaqa, jaki wyjeżdża z fabryki, ponieważ ten samochód waży ponad 2 tony, więc jest całkiem, całkiem <laughs> ciężki. No i ponieważ mamy do czynienia z odmianą nadwozia coupe, no to mamy mocno opadającą linię dachu, która już mniej więcej od tego słupka B zaczyna opadać w dół, no i ścina nam się pięknie. To jest typowa charakterystyka nadwozia coupe. Czy to wpływa na przestrzeń w środku? Umówmy się. Skoda, każda Skoda w zasadzie, jeżeli chodzi o przestrzeń, może się szczycić ogromem miejsca w środku. No i tutaj nie jest inaczej. Tej przestrzeni w zasadzie nie ubyło, jeżeli chodzi o wnętrze, jeżeli chodzi o miejsca dla pasażerów. Natomiast jeżeli chodzi o bagażnik, no to oczywiście jest go trochę mniej, o całe 15 litrów, więc chyba da się z tym żyć. Natomiast to, co nam zwiększa na pewno miejsce w środku, to jest standardowy dach panoramiczny. Tutaj tego może nie do końca to może widzicie, ale to jest tafla szkła, największa, jaką Skoda w ogóle oferuje w swoim samochodzie. I ta tafla szkła sprawia, że w środku mamy trochę więcej miejsca. Na pewno jest przestrzenniej, na pewno jest jaśniej, przyjemniej. No a generalnie, jak już mówiłam, jest to standardowe wyposażenie Enyaqa. Mały protip. Ten udźwig tej szyby wynosi 75 kg, więc zwłaszcza jeżeli jesteście ciężsi, nie siadajcie na dachu. Mówiłam natomiast już o bagażniku. Ten tutaj 570 litrów, Enyaq SUV 585, więc 15 litrów mniej. Natomiast jakby tego było mało, poza tym, że tej przestrzeni jest tu całkiem sporo, no to jeszcze mamy w ogóle, spójrzcie, spójrzcie, ile tu jest miejsca. Ja mam nadzieję, że wy to widzicie, ale no Mogę w zasadzie <laughs> się władować do tego bagażnika i jeszcze mam sporo miejsca dla siebie. Natomiast to, co jest fajne, no to na pewno różne schowki, które mamy w tym bagażniku. Są to na przykład haczyki, o które możecie zawiesić sobie torebkę albo siatkę z zakupami, więc bez problemu możecie sprawić, że nie będzie się ona walać po bagażniku. Są także specjalne jakby stopki hamulce, które możecie jakby położyć na tej wykładzinie tutaj, one się trochę przylepią i dzięki temu będą hamować ewentualne siatki z zakupami albo bagaże. Poza tym no, możecie też oczywiście sobie wyposażyć ten samochód w jakieś siateczki przegradzające i tak dalej, i tak dalej. Tu z kolei właśnie odkryłam, mam koło siebie kieszeń, całą kieszeń, pięknie nazwaną cargo, więc już wiadomo, o co chodzi, w której można bez problemu schować kable do ładowania. Klapa bagażnika może być otwierana automatycznie poprzez machnięcie nogą pod spodem. Wtedy czujniki zauważą ruch, otworzą Wam klapę, a Wy, jeżeli stoicie obładowani zakupami lub innymi ciężkimi rzeczami, możecie spokojnie zaczekać, aż klapa się otworzy i włożycie te rzeczy do środka. Natomiast zamknięcie magicznym przyciskiem u góry i wszystko się odbywa elektrycznie. Tyle jeżeli chodzi o bagażnik. Wsiadam specjalnie dla Was do tyłu, zobaczymy, co tu się z tyłu dzieje. Jest ciemnawo, ponieważ w naszej testowanej wersji wyposażenia, w tym wybranym wykończeniu wnętrza, mamy do czynienia z ciemną materiałową tapicerką, taką jakby zamszową, z limonkową nicią. Uzupełnia także na przykład takie elementy jak przedziałkę kanapy, albo jak fotele przednie, albo jak deskę rozdzielczą, albo jak kierownicę, więc ta limonkowa nić się tutaj powtarza wielokrotnie i moim zdaniem jest to na plus, bo coś się w tym środku dzieje. Natomiast jeżeli nie jesteście fanami takich krzykliwych kolorów, no to w wersjach wykończenia wnętrza dostępna jest także nić w kolorze szarym. Miejsca jest mnóstwo w środku. Ja siedzę za sobą teraz i mam na kolana miejsca no ogrom. Nad głową też no nie mogę narzekać, bo jest go całkiem sporo. Jak mówiłam, ten dach panoramiczny też nam troszeczkę tą przestrzeń powiększa, przynajmniej wrażenie przestrzeni zwiększa, więc nie czuję tutaj żadnych ubytków, jeżeli chodzi o ten ścięty dach. Także przestrzeni jest mnóstwo i muszę przyznać, że również bardzo wygodnie wyprofilowane są siedzenia tylnego rzędu, ponieważ mają one delikatny profil, delikatne wgłębienie w siedzisku, w oparciu też, regulowane zagłówki. Są dosyć długie, jeżeli chodzi o siedzisko, więc nie mam wrażenia, że kończą mi się tuż za pośladkiem. No i faktycznie mogę się tu rozsiąść wygodnie i przyznam, że mogłabym tak przejechać całkiem długą trasę, bo jest tu naprawdę fajnie. Na dobrej wysokości jest także podparcie łokcia. Jeżeli chodzi o ten dach na górze, on jest delikatnie przyciemniony względem reszty szyb. Natomiast no, jeżeli będzie słońce strzelać prosto na waszą twarz, no to pewnie Nie uchronicie się przed tym, chyba że sobie kupicie na przystawkę taką roletę i przyczepicie ją do tej szyby nad nami. Natomiast na pewno fajnie wygląda, kiedy pada śnieg. Na pewno fajnie wygląda, kiedy pada deszcz. Wiem, że dzieci uwielbiają ten efekt obserwowania dachu, kiedy pada deszcz. Zresztą nie będę ukrywać, ja też to lubię. Jeżeli chodzi o wersję wyposażenia, tą, którą ja tutaj testuję, to jest RS Maxx. To jest topowa wersja wyposażenia, która zapewnia mi między innymi podgrzewane tylne siedzenia. W 3 stopniach z tego co widzę. Nie, skłamałam, w jednym stopniu. Ale są podgrzewane, w razie czego pasażerowie siedzący z tyłu też zimą mogą się troszeczkę ogrzać. Dodatkowo, jeżeli chodzi o Enyaqa RS-a, w ogóle każdy RS ma w standardzie klimatyzację trzystrefową, czyli kierowca, pasażer i tył. Trzecia strefa to tył i mam tutaj specjalne przyciski też do sterowania tą trzecią strefą. Więc tu powinno być przyjemny, równomierny obieg temperatury powietrza i samego powietrza, co zresztą zwróciło moją uwagę, kiedy wsiadłam tu pierwszy raz do tego Enyaqa, jak on pachnie. Tutaj można też dozować sobie ładny zapach odświeżający w tym samochodzie, bo za każdym razem, kiedy wzmagał się nawiew, to ten zapach też się wzmagał, więc jakby jest to faktycznie część wyposażenia tego samochodu, a nie dodatkowa gdzieś tam zawleczka albo ktoś mi tutaj popsikał szprejem. Tak nie jest. Ten samochód potrafi właśnie także specjalne nuty zapachowe wydozować w trakcie jazdy. Tym razem zmienię perspektywę i pokażę Wam to w ten sposób, jak wygląda wnętrze w pierwszym rzędzie. Tutaj jest właśnie ten milutki materiał, o którym Wam już mówiłam. Do tego plecionka, jakieś fajne wstawki, właśnie te limonkowe, o którym mówiłam, tu to bardzo dobrze widać na przykładzie tych foteli. Oczywiście stosowny emblemat RS, również taki sam znalazł się na kierownicy, jest RS-ik, wszędzie jest ta limonka. Fotele przednie podgrzewane, tak samo jak te z tyłu, wyprofilowane takie w sumie na trochę takie jakby półsportowe kubełki, coś w tym stylu. Jednobryłowe oparcie z zintegrowanym zagłówkiem, z przestrzenią pomiędzy, więc możecie sobie zaglądać do tyłu, jeżeli będziecie bardzo mocno wygimnastykowani. No i tak, podparcie boczne, podparcie ud regulowane. Tutaj jest ten odcinek lędźwiowy elektronicznie, więc możecie sobie wypchać tu poduszkę bardziej, trochę wyżej, trochę niżej, bardziej lub mniej. Wszystko sterowane elektronicznie, jeżeli chodzi o pierwszy rząd siedzeń, z pamięcią ustawień dla dwóch osób. Dodatkowo spójrzcie na to. Ta ikonka to jest masaż. Możecie sobie masować nawet ten odcinek lędźwiowy.
Co przyda się szczególnie w dłuższych podróżach. Head-up, co już też widać na pierwszy rzut oka, że mamy specjalny ekran head-upu, który się wyświetla bezpośrednio na szybie. To nie jest wysuwana szybka, head-up rzutuje od razu na przednią szybę. Kierownica również obszyta jest tym limonkowym akcentem z takim fajną perforowaną skórą dookoła. Jest bardzo przyjemna, trójramienna z prześwitem tutaj. No i oczywiście z jej poziomu możecie obsługiwać multimedia, tempomat, ogrzewanie kierownicy, bo to też mam tutaj. No i polecenia ewentualnie jakieś głosowe do samochodu. Generalnie Skoda Enyaq ma mnóstwo schowków, mnóstwo fajnych schowków. Zobaczcie, tu jest jeden całkiem spory, pod tym panelem środkowym ukryty. Ten panel jest jakby podzielony na dwa i właśnie pod spodem możecie położyć jakieś większe rzeczy, czy książki, czy jedzenie, czy coś. Jeszcze jeden jest tutaj. Za niego wystają mi bezpieczniki, ale możecie tutaj włożyć chociażby pilot do bramy. Idąc dalej, mamy tutaj schowek na telefony. Uwaga, dwa telefony, ale tylko jeden leżący tutaj może być ładowany indukcyjnie. Na początku myślałam, że może dwa, ale niestety tylko jeden. Natomiast tu spokojnie w tej drugiej komorze zmieści się drugi o wymiarach nie iPhone'a Max, <laughs> raczej mniejszy, ale większość standardowych telefonów powinny się tutaj zmieścić. To, co dalej widzicie, dwa gniazda USB-C. Kolejny schowek, cup holder, który można sobie tutaj wyjąć tą przedziałkę i włożyć coś większego, coś innego. Ja akurat lubię tutaj trzymać piloty do bramy i tego typu rzeczy. Natomiast no tutaj kolejna półeczka, tu oczywiście schowek regulowany, można różne rzeczy tam trzymać, można też zwiększyć jego wysokość i się oprzeć, to podczas jazdy będzie na pewno wygodne. No i kolejny standardowo już tutaj w środku, jest on całkiem spory, myślę, że A4 powinien zmieścić, małą torebkę też, więc na pewno też jest bardzo praktyczny. Kolejnym elementem standardowym wyposażenia Enyaqa Coupe jest ten wielki 13-calowy ekran multimedialny dotykowy. Ja teraz właśnie wsiadam, więc mam do wyboru użytkownika albo tryb użytkowania auta. Tu włączyła mi się nawigacja, ponieważ ostatnio z niej korzystałam. Mapa jest na tak wielkim ekranie na pewno bardzo czytelna. I właśnie jak widzicie, teraz przed chwilą było to widać, nie wiem, czy to jest kwestia akurat tego modelu, czy znaczy tego egzemplarza, czy tak jest, po prostu delikatnie się ten system przycina. Nie jest może jakoś nagminne to i bardzo upierdliwe, ponieważ nie trwa to, nie wiem, pół minuty. Dosłownie kilka sekund takiej zawieszki, no i potem dopiero rusza, ale faktycznie troszeczkę się zacina. Jak widzicie, mapa bardzo ładna, bardzo czytelna, przyjemna graficznie, można się spokojnie rozeznać, co się dzieje. Cele, no to jest layout znany już z poprzednich modeli Skody, czyli możecie sobie właśnie taką siateczkę zrobić, jeżeli chodzi o propozycje ostatnie, cele używane czy ulubione. Natomiast Widok wyjściowy to są widżety. Widżety, które możecie spokojnie dopasować. Tutaj mam ustawienia muzyki, jest nawigacja, ustawienia pojazdu, ustawienia telefonu. Natomiast idźmy dalej. Od uruchomienia wszelkie dane, jeżeli chodzi o zużycie prądu. Do tego jeszcze przejdę, to Wam omówię. Jak widzieliście, znowu się lekko ten ekran przywiesił. No niestety, no tak już ma. <laughs> Wydaje mi się, że to już jest jego po prostu urok. Natomiast jeżeli przejdziemy do ulubionych, no halo, halo. Ach, dobra, przez menu, o, tu, asystentów, to chciałam Wam pokazać. Kiedy wejdziemy w asystentów, uruchamiam zapłon, żeby można było to włączyć. Macie takie fajne ikonki pokazujące wszystkie włączone funkcje oraz te wyłączone. Każdą można spokojnie tutaj odhaczyć i wyłączyć. To akurat jest Lane Assist, czyli jak już widzicie, mamy asystenta utrzymania pasa ruchu, mamy adaptacyjny tempomat z automatyczną regulacją odstępu. Ten odstęp można sobie dostosować, można włączyć przewidywanie przebiegu drogi, przewidywanie dopuszczalnej prędkości i pozwolić samochodowi, autu przybierać, dostosowywać się jakby do aktualnego ograniczenia na drodze. Jest także front assist, czyli wspomaganie hamowania awaryjnego. Tutaj też są różne podfunkcje danych asystentów, jest sygnalizacja zmęczenia kierowcy, jest właśnie to rozpoznawanie znaków drogowych, o których mówiłam. No jest tego całkiem sporo, więc możecie sobie to wszystko podopasowywać. Jeżeli chodzi o ustawienia pojazdu z kolei, o sam pojazd tutaj, macie takie fajne odnośniki, że od razu widać, do jakiego elementu odnosi się dana zakładka. Jak na przykład kliknę sobie lusterka, to mogę opuszczanie na biegu wstecznym na przykład włączyć. To oznacza, że kiedy włączycie bieg wsteczny, te lusterka, w zależności od ustawień oczywiście, wygną nam się, tak żeby pokazywać to, co się dzieje przy samych kołach, czyli na przykład krawężniki. To pomaga Wam lepiej rozeznać się w otoczeniu samochodu, ale nie musicie tego włączać. Jak widać, można to też spokojnie wyłączyć. I jak widzicie już teraz, to jest akurat całkiem zabawne, bo muszę przyznać, że jest to taki dosyć słodki akcencik, że tu mamy ogromny 13-calowy ekran, no a tu, <laughs> tam gdzie mamy zazwyczaj wskaźniki, zegary, liczniki, mamy takie malutkie, nawet mniejsze coś od mojego telefonu, szczerze mówiąc. No ale też nie potrzeba nic więcej, jak widać, jeżeli chodzi o ten samochód, ponieważ wyświetla mi się aktualnie załączony tryb jazdy, czyli park, wyświetla mi się prędkość aktualna, poziom naładowania baterii, zasięg, uruchomiona funkcja tempomatu albo czy jest wyłączona. Generalnie mam tę ikonkę, więc widzę na bieżąco, jaki jest stan tej funkcji, czy jest włączona, czy nie. Mam znak z aktualnym ograniczeniem prędkości. Mam także dane dotyczące zużycia prądu na danym odcinku jazdy od uruchomienia samochodu i to też mogę sobie konfigurować, tu też mogę dostosować to, co chcę widzieć podczas jazdy. Jak mówiłam, jest też head-up, który wyświetla informacje na szybie. Mogę go wyłączyć, mogę go włączyć. Przyznam Wam szczerze, że jest on tak przyjemnie zrobiony i tak ładnie i tak subtelnie, że właśnie się zorientowałam, że przez ostatni tydzień cały czas miałam go <laughs> na tej szybie, bo szczerze mówiąc jakoś ja też nie jestem przyzwyczajona do korzystania z tego, ale nie rzuca mi się w oczy w ogóle, więc jeżeli chcę, to go widzę jak najbardziej, bo jest wyraźny, widzę go teraz też w tej chwili. Natomiast jeżeli nie mam takiej potrzeby, to absolutnie nie zabiera mi on widoczności i nie przykuwa nadmiernie mojej uwagi, więc to jest super akurat, choć może to jest kwestia też mojego roztargnienia w tym <laughs> tygodniu. Tak czy siak, dopiero teraz się zorientowałam, że faktycznie był włączony przez cały ten czas. Kolejną fajną rzeczą, ja przynajmniej zwracam na to uwagę, ja lubię takie smaczki, jest bezramkowe lusterko wsteczne o bardzo przyjemnym kształcie takiego zaokrąglonego trapezu. Oczywiście są także przyciski dotykowe tutaj do sterowania oświetleniem w środku. Mogę sobie wyłączyć oświetlenie przy wychodzeniu, mogę włączyć światła. Mam tutaj także asystenta, mam informację o włączeniu poduszek powietrznych oraz przycisk SOS. W razie gdyby coś mi się wydarzyło, w razie gdyby odpukać, była jakaś kolizja, wypadek, cokolwiek, czy coś by się po prostu zepsuło w samochodzie. O ile mam wykupioną funkcję, tą usługę jakby pomocy drogowej, tak to nazwę roboczo, to mogę kliknąć przycisk SOS, automatycznie zostanę połączona z jakby moim nie tyle doradcą, co opiekunem jakby samochodu, który pomoże mi albo namierzyć najbliższy warsztat, albo wezwie mi od razu pomoc. Generalnie będzie w stanie mi pomóc, nie będę musiała panikować i się bać, co robić. Jak widzicie, mam też tutaj Park Assist, czyli asystent parkowania. Jeżeli będę chciała zaparkować, ale nie będę pewna, czy potrafię, albo nie będzie mi się chciało, cokolwiek, mogę w każdej chwili, kiedy już będę w miejscach, gdzie są miejsca parkingowe, uruchomić właśnie Park Assist. Wygląda to w ten sposób, że klikacie ten przycisk, właśnie tutaj ten analogowy, który przypadkiem wcześniej kliknęłam, uruchamia Wam się taki ekran i macie polecenie, aby wyjechać, włącz kierunkowskaz. To oznacza, że on pomoże mi też w razie czego manewrować, jeżeli chodzi o wyjechanie z miejsca postojowego. Natomiast jeżeli będę chciała szukać miejsca parkingowego, włączam start i jadę powoli, w praktyce tak to wygląda, jadę bardzo powoli, on sobie w tym czasie namierza różne miejsca do parkowania wokół samochodu, czy prostopadłe, czy równoległe, nie ma to znaczenia, widzi je wszystkie i w momencie, kiedy uzna, że dane miejsce wymiarami nadaje się do zaparkowania dla tego auta, Zaproponuję Wam je na tym ekranie. Wystarczy wtedy kliknąć, uznać, czy chcecie, znaczy wybrać, czy chcecie zaparkować prostopadle, czy równolegle, przodem czy tyłem, tak też można, i uruchomić procedurę start. Wówczas puszczacie kierownicę, puszczacie pedały, w ogóle się nie dotykacie, siedzicie cichutko, tylko czujnie, bo zawsze system może zawieść, więc z czujnością i pozwalacie mu robić robotę. On sobie będzie manewrował, hamował, zmieniał bieg, jechał do przodu, jeżeli będzie musiał się poprawić, znowu będzie wrzucał wsteczny i wszystko zrobi za Was. Przyznam, że tak jak pierwszy raz, kiedy te technologie wchodziły w ogóle do aut, no to one były mocno zawodne, to znaczy przynajmniej w moim doświadczeniu tak wygląda, że ilekroć próbowałam z nich skorzystać, to było ciężko w tym temacie, natomiast od jakiegoś czasu się to bardzo mocno poprawiło, może to też kwestia ulepszenia czujników wokół samochodu, a może oprogramowania. No i faktycznie z tym Enyaqiem parkowałam chyba już 3 razy w ten sposób. Wcześniej jak jeździłam Enyaqiem, jeszcze robiłam to chyba też co najmniej raz dziennie. I rzeczywiście 100 na 100 zaparkował za każdym razem perfekcyjnie, więc mogę tu mówić o tym, że możecie próbować używać tego systemu. Myślę, że w wielu sytuacjach, zwłaszcza jeżeli Wy nie macie pewności, jeżeli chodzi o manewrowanie tym autem, bo umówmy się, jest spore, możecie sobie się tym wspierać, wspomagać i z tego korzystać. Do wyboru mamy kilka profilów jazdy. Jest to oczywiście system DCC, który znany jest już w Skodzie, to nie jest żadna nowość. W przypadku Enyaqa jest to Eco, Comfort, Normal, Sport, Trakcja, czyli ten taki na utrudnione warunki typu deszcz, śnieg, albo indywidualny, który możecie wedle własnych potrzeb dostosowywać. Oczywiście wpływają one na chociażby charakterystykę jazdy, na to, jak działa przyspieszenie, układ kierowniczy, hamulcowy itd., itd. Macie także manetki przy kierownicy, którymi możecie sterować nie biegami, bo jest to elektryk, ale stopniem rekuperacji, czyli stopniem, w jakim odzyskiwana przy hamowaniu będzie energia. Co prawda jest to trochę dziwne dla mnie, ponieważ z prawej strony plus, z lewej minus, ale jeżeli chcecie zwiększyć ten stopień rekuperacji, to klikacie minus, a jeżeli zmniejszyć, to plus. Natomiast w każdym razie pomiędzy tym trzecim stopniem najmocniejszym, a tym pierwszym najmniejszym jest różnica ogromna, jeżeli chodzi o dohamowywanie, bo to jest system, który pozwala autu, kiedy ja puszczę pedał gazu, pedał przyspieszenia, wyhamowywać samochód. Nie do zera, to też jest warte zaznaczenia, ponieważ finalnie on się będzie toczył jakieś, nie wiem, 4 do 5 km na godzinę, natomiast nie wyhamuje całkowicie. Ale zacznie mocno przyhamowywać, jeżeli będzie ustawiony maksymalnie, to faktycznie mocno zacznie przyhamowywać i jeżeli chodzi o taką jazdę typowo miejską, możecie spokojnie Wykorzystywać to zamiast pedału hamulca, jak już wyczujecie, na przykład w korkach i tak dalej, i tak dalej. Tryby jazdy, jak mówiłam, wpływają właśnie na chociażby przyspieszenie, które w tym samochodzie wynosi dokładnie 6,5 sekundy. Niezależnie od tego, jaki wariant RS-a wybierzecie, zawsze będzie 6,5 sekundy do setki, zawsze prędkość maksymalna 180 koni kilometrów na godzinę, 180 kilometrów na godzinę oczywiście. Koni natomiast jest tutaj 299, moment obrotowy dostępny od 0 460 Nm. To dużo, wydawałoby się, że bardzo dużo, ale ponieważ ten samochód waży ponad 2 tony, 2,2 dokładnie, no to nie jest to aż tak odczuwalne. Wbijam do końca, no coś tam szarpie, ale na 300 koni, no nie jestem pewna, czy aż tak. Więc faktycznie jakieś przyspieszenie jest, ale może nie spodziewałabym się aż takich fajerwerków, na które wskazywałoby 300 koni mechanicznych. Natomiast 6,5 do setki to i tak jest bardzo dobry wynik, zwłaszcza jak na suwa tej klasy, tej wielkości, więc tutaj można już coś tym samochodem porobić, że tak powiem. Natomiast jak to się przekłada na zużycie energii? No w ten sposób, że jak już wyjedziecie na trasę i będziecie jeździć, powiedzmy, że z tempomatem, tak utrzymując średnio 130-140 km na godzinę, no to wtedy około 30 kWh będzie zużycie na każde 100 km. To jest spory pobór, bo wtedy Wam zasięg bardzo mocno maleje. Przy czym zasięg w Enyaqu Coupe RS iV i tak jest całkiem spory, bo może wynosić do 500, a nawet więcej kilometrów. Jeżeli chodzi o cykl mieszany, ponieważ oficjalnie, jeżeli chodzi o cykl miejski, to możecie pokonać ponad 600 kilometrów. Oficjalnie. Jeżeli wszystko Wam sprzyja, wiadomo, jak to z elektrykami jest. Ja realnie, jak odebrałam ten samochód w pełni zatankowany, przejechałam nim, zdaje się, 470 kilometrów, przy czym część jechałam też na obwodnicy, czyli już z prędkościami takimi typowymi dla trasy. Więc i tak jest dobrze. 470, 460, gdzie umówmy się, ja nie jestem osobą specjalnie liczącą każdy kilometr i uważającą na to, żeby było ich jak najwięcej. No to rzeczywiście jest to wynik bardzo przyjemny już, jeżeli mówimy o elektryku, które generalnie bardziej nadają się do miasta, kochają jeździć w mieście, bo kochają dohamowywania, kochają odzyskiwanie energii z tego hamowania i wtedy te zasięgi faktycznie potrafią ogromnie wzrosnąć. No i pokazuje to też zużycie energii, ponieważ jadąc po mieście, ten pobór prądu może nam oscylować już w okolicach 20 kWh na 100 km, a to już jest wynik całkiem przyjemny jak na tę masę, te parametry i taki samochód.
Natomiast jeżeli już opróżnicie ten umowny bak prądu, czyli ten wyczerpiecie baterię, akumulator, jak zwał, tak zwał, no to wtedy macie możliwość oczywiście naładowania samochodu z gniazdka albo z wallboxa, albo z gniazdka domowego. Wtedy Wam to zajmie jakieś 5 lat, jeżeli chodzi o gniazdko <laughs> domowe. Natomiast możecie też ładować z wallboxa właśnie, powiedzmy na przykład 7 kWh przesył, albo podjechać do stacji szybkiego ładowania. Ja podjechałam do stacji, w której skorzystałam z gniazdka typu CCS, bo takie tutaj też jest, o mocy 50 kW. No i w godzinę, bo godzinę byłam podpięta jakoś, może ciut mniej niż godzinę, zrobiłam sobie zasięg na 200 km. No Skoda Enyaq RS iV uważam, że jest samochodem świetnie zrobionym. Macie tu jeszcze napęd 4x4 w każdym RS-ie, jest 4x4. Ten napęd nie jest może do końca aż tak pewny, jakbym chciała, żeby był, ponieważ miałam okazję jeździć Enyaqiem w śnieżycy, o czym mówiłam Wam przy okazji innego testu. Miałam okazję sprawdzić go podczas mocnej śnieżycy, podczas gdy drogi były pokryte śniegiem i oblodzone. No i wtedy trochę ten napęd mi szalał, to znaczy ten Enyaq trochę ucieka, lubi sobie wymknąć się trochę spod kontroli. Podobnie zresztą teraz na suchym, kiedy miałam jakieś mocniejsze zawrotki, zabiegi, to ten tył gdzieś tam mi poleciał. Może nie jakoś super mocno, ale jednak gdzieś tam trochę uciekał. Także ten 4x4 nie jest taki na 100% pewny, ale generalnie myślę, że i tak dobrze spełnia swoją rolę, dobrze wywiązuje się z zadania. No sam Enyaq, prowadzenie jest bardzo przyjemne. Zawieszenie nie jest jakieś ekstra miękkie, ponieważ no jest też typowe takie dla Skody. Natomiast jeżeli chodzi o wyważenie, bardzo fajne, bardzo przyjemne, ponieważ jedna bateria jest z przodu, jedna bateria jest mniej więcej w 3/4 długości samochodu, więc tutaj też nic mi nie przeciąża ani przodu, ani tyłu, jest naprawdę całkiem fajnie, jeżeli chodzi o prowadzenie. No i muszę przyznać, że zarówno w skrętach czuję się dość pewnie jadąc tym samochodem, na prostej oczywiście też, nic mi tutaj się nie wydarza dziwnego, więc mogę przyznać, że zawieszenie zostało zrobione całkiem nieźle. Jeżeli natomiast lubicie takie typowo miękkie zawiasy, no to będziecie tutaj no troszeczkę niezadowoleni, no bo to są takie nastawy typowe właśnie dla Skody, Volkswagena, dla Seata. Jeżeli chcecie coś bardzo miękkiego, uderzajcie w Citroena. Oni pływają, to jest jak rejs statkiem. Jazda tym samochodem jest jak rejs statkiem. Natomiast Skoda według mnie jest akurat wyważona, nie za sztywna, nie za miękka, na tyle, żebym czuła się pewnie, ale też nie na tyle, żebym czuła każdą studzienkę. Duży plus.